Cześć, nazywam się Ewelina, prowadzę bloga kulinarno-fotograficznego Around the Kitchen Table i chciałabym Was dzisiaj zaprosić do swojej kuchni. Zaczynamy! Jesteśmy w mojej, nie mojej kuchni. Mieszkanie nie jest moją własnością, mieszkanie należy do Ani Michała. Serdecznie ich pozdrawiam. Natomiast myślę, że w kuchni czuję się tak jak w swojej własnej. Bardzo mi się tu podoba. Jest co prawda wąska, ale długa. Ma zlew, ma zmywarkę, której nigdy w życiu nie użyłam i pewnie już nie użyję, dopóki tutaj będę mieszkać. Ale przede wszystkim ma okno. Dla mnie to jest po prostu rewelacja, jest jasna, mam sporo miejsca do pracy. To jest po prostu moje miejsce i nie lubię, jak mi w nim ktokolwiek tutaj <clears throat> przeszkadza, przestawia. Natomiast goście są mile widziani, oczywiście mogą przyjść popatrzeć, ale lepiej, żeby mi tutaj nic nie zmieniali. To jest jedna z moich najukochańszych szafek w kuchni. Zawiera wszystkie skarby, które wykorzystuję do fotografii kulinarnej. Znaczy, oczywiście używam ich na co dzień, ale są takie rzeczy, których nie wyciągam z szafki, dopóki nie jestem w trakcie, w ferworze robienia zdjęć kulinarnych. Na przykład ten dzbanek. Nie daję dotknąć się do niego nikomu. Sama też dotykam go bardzo rzadko, bo jest mi go bardzo szkoda. Używam go tylko do zdjęć. Kubek, podejrzewam, że jest starszy ode mnie. Dostałam go od cioci Dawida. No jest po prostu, no jest genialny. Przecież nie widać, jaki jest piękny. Ma wspaniałe kolory i naprawdę wygląda bardzo fajnie na zdjęciach, kiedy za tło ma takie stare, poniszczone dechy. Widzicie, co tutaj mam. Nie wszystkie tak naprawdę kubki, talerzyki, miseczki jestem w stanie użyć na każdym zdjęciu, ale staram się, żeby się nie powtarzały. Po prostu mogłabym na tą szafkę gapić się godzinami. To jest Lola, aka Futro, aka Kota. To jest mój główny kuchenny pomocnik. Musi wszystko obwąchać, spróbować. Kradnie krewetki, łososia, parmezan. Czyli powiedziałabym, jest takim kotem z bardzo wysokimi wymaganiami, bo oczywiście byle kiełbaski nie zje. Musi to być szynka krucha bez konserwantów.
Jak już wspomniałam, łosoś najlepiej lekko wędzony, a czasami skubnie trochę białego sera, a jest kochany. To jest moje studio fotograficzne. Jak widzicie, po prostu technika na najwyższym poziomie, czyli dwie dechy, które z drugiej strony, a właściwie może pokażę, z drugiej strony są w takim kolorze. I w zależności od tego, co fotografuję i jakie chcę mieć tło, to przewracam je na jedną albo na drugą stronę. Mam fajne w oknie białe rolety, które pozwalają mi moderować ilość światła dziennego, bo tak jak już wspominałam wcześniej, ja nie fotografuję przy świetle sztucznym. Nie podoba mi się fotografia przy świetle sztucznym i no co tu dużo ukrywać, może nie potrafię jej w pełni wykorzystać. Natomiast mój kącik na chwilę obecną wystarcza mi i uważam, że naprawdę daje rewelacyjne efekty. Przy fotografii, nie wiem, no często staram się stosować kontrasty, czyli mam zielone pesto, stosuję zielone tło, duże białe tło i na przykład biały kawałek tutaj gazy oddzielający dwie zielenie, dwa odcienie zieleni od siebie. No i właściwie to tyle, no, żadnej magii w tym nie ma.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną. Po przepis na pesto zapraszam na mój blog lub na stronę durszlak.pl.